Debata dnia.
Krzysztof Świątek, druga część debaty dnia w Polskim Radiu 24, a najważniejsze wydarzenia komentują Andrzej Rafał Potocki z tygodnika Sieci i Jakub Dymek z tygodnika Przegląd. Rozmawiamy w kontekście zakręcenia kurka przez Gazprom tym krajom, które nie chciały się rozliczać w rublach, w tym w Polsce. Rozmawiamy także w kontekście zmiany ewentualnej, jeżeli chodzi o politykę klimatyczną. Ja tutaj przed serwisem jeszcze powołałem się na wyliczenia, które cytował Tomasz Wróblewski w swoim podcaście Wolność w remoncie, powołując się zresztą na Organizację Narodów Zjednoczonych, no, że to może kosztować każdego mieszkańca Unii Europejskiej 10 tysięcy euro. Ale także tu jeszcze w ramach pewnej polemiki z redaktorem Dymkiem, no są też plany kreślone przez Japonię, która planuje budowę bloków energetycznych na węgiel kamienny i to co najmniej w kilkunastu miejscach swojego kraju. Czy to nie jest tak, no Japonia, światowa potęga gospodarcza, no to chyba nie chcą tak się truć mocno, Jakub Dymek.
Mam wrażenie, że w tej dyskusji poruszamy się w obrębie jakiejś fundamentalnej sprzeczności, ponieważ z jednej strony ilekroć pojawia się kwestia obłożenia sankcjami Rosji albo odcięcia się od rosyjskich surowców, wszyscy w Polsce twierdzą, że oczywiście na to nas stać. Nie ma najmniejszego problemu, nie będziemy brać od Rosji ani węgla, ani ropy, ani gazu. Ale kiedy pojawia się kwestia inwestycji w zieloną energetykę, która zasilałaby nasze gospodarstwo domowe i nasz przemysł, nagle pojawia się argument zupełnie przeciwny. Na to nas nie stać i na to środków nie mamy. No musimy się, drodzy panowie, zdecydować. No jeżeli uważamy, że stać nas na olbrzymie wyrzeczenia związane z...
Ale panie redaktorze, to pan mówił o ubóstwie, to pan mówił o ubóstwie, to pan mówił o ubóstwie energetycznym.
Odpowiedź jest prosta. Odpowiedź jest prosta. Co jest tańsze, to wybieramy.
No,
A tańsze moim zdaniem jest znalezienie alternatywnego źródła zaopatrzenia w gaz niż całe te historie o Zielonym Ładzie, no, które mają nas kosztować po 10 tysięcy na głowę.
panowie,
No.
niestety, wbrew temu, co można by myśleć, słuchając tej audycji, Polska nie jest wyspą na Oceanie Światowym, ale jest krajem, który leży w konkretnym położeniu geograficznym i ma konkretne uwarunkowania, także rynkowe. W tym momencie o ten sam gaz, jeżeli zacznie płynąć go do Europy mniej, będzie konkurowało więcej państw. Co to oznacza? Że ten sam gaz, który my będziemy chcieli kupić z alternatywnych źródeł, nie będzie leżał sobie spokojnie w magazynach i czekał na nas, bo w związku z odcinaniem się od Rosji przez kolejne państwa, lista klientów będzie dłuższa. Naprawdę nie trzeba jakichś głębokich ekonomicznych analiz, żeby zrozumieć, co to oznacza. Natomiast jeżeli chodzi o transformację energetyczną i Zielony Ład, to właśnie dlatego ja podkreślam, jak wielką szansą rozwojową on jest, bo to są środki, które płyną do nas na to, żebyśmy się zmodernizowali. Jeżeli sam subregion wałbrzyski musiałby ponieść takich kosztów 30 miliardów, bo na tyle szacuje się kompletne odejście od, kompletną dekarbonizację, odejście od węgla w regionie wałbrzyskim, no to my wiemy, że ten samorząd nigdy nie byłby w stanie z własnych środków ponieść takich wydatków, ale właśnie dzięki temu, że istnieje jakaś polityka klimatyczna, polityka regionalna i polityka spójności w ramach Zielonego Ładu, który mam nadzieję cały czas wdrożymy, to te środki będą mogły do Polski popłynąć.
No ale my będziemy musieli dołożyć własną, ale my, panie redaktorze, będziemy musieli dołożyć własną część.
Ta dyskusja jest oderwana.
No tak jest zawsze z wszystkimi inwestycjami europejskimi. To nie jest tak, że my dostaniemy to w 100%. Będziemy musieli wykładać z własnego budżetu. No i tego typu wyliczenia pokazują, że to może być nawet do 50 tysięcy z kieszeni każdego Polaka. I to pewnie razem z noworodkami.
Ale to, przepraszam panowie, ale to jaką alternatywę macie do zaproponowania?
Jeszcze jedna sprawa.
To znaczy odciąć się od rosyjskich surowców, nie modernizować polskiej gospodarki w bardziej zielonym kierunku i kupując katarski i amerykański gaz po cenach rynkowych. Znaczy, jeżeli to jest panów kontrpropozycja, no to ja muszę powiedzieć, że jednak naprawdę wolałbym nie obudzić się w takiej rzeczywistości, w której będziemy skazani na taki właśnie.
Nie no, okej, nie ma żadnego problemu.
To Andrzej Rafał Potocki.
Pytanie jest takie.
Mhm.
Pytanie jest bardzo proste. Kiedy Zielony Ład miałby przynosić, że tak powiem, realne korzyści? To jest kwestia dziesięcioleci. I przez ten czas co będziemy robić? No musimy ten gaz brać, nie ma innego wyjścia. Także dyskusja jest praktycznie rzecz biorąc bezprzedmiotowa, no. Bo i tak przez najbliższe lata tym gazem musimy się żywić i tak, no tu nie ma panowie innego wyjścia, no.
Nie no, ale są jeszcze możliwości. No jest kwestia inwestycji w energię atomową. Przecież to jest jeden...
No jest, a to też lata trwa, no. Ale oczywiście, że tak, no, rozwiązaniem jest energia atomowa, oczywiście, w jakimś sensie, no, oczywiście, że tak.
No tak, ale to też jest jeden... No i rozwiązaniem alternatywnym jest pozostanie dłużej przy energii konwencjonalnej, przy naszych zasobach, czyli uzupełnienie.
Tak, no ten okres przejściowy, zanim przejdziemy na atom, no to oczywiście, że tak, no.
No ale na to nam nie za bardzo chce zgadzać się Unia Europejska. No przecież mamy wygaszać kopalnię, już była przecież chryja z jedną kopalnią i elektrownią w Turowie, a Unia Europejska chciałaby, żeby właściwie do 2030 roku, żebyśmy, czyli mamy, daj Boże, dzięki Bogu 2022, to właściwie w ciągu 8 lat powinniśmy właściwie wszystkie kopalnie i połączone z nimi elektrownie wygasić. I to dopiero jest zagrożenie, moim zdaniem, bardzo wysokimi cenami energii, plus jeszcze koszty transformacji. No ale tutaj możemy oczywiście się różnić, a panowie jeszcze w takim razie włączę ten wątek, też jeszcze związany z kwestiami umów gazowych. Władysław Kosiniak-Kamysz powiedział publicznie, że no, oczekiwałby przeprosin zarówno wobec Waldemara Pawlaka, ale i także i Donalda Tuska za te negocjacje gazowe, które były czynione i także za to, że dzięki no, twardym działaniom ówczesnego rządu były, jak to się wyraził, niższe ceny gazu o 10%, a w tej chwili dla przedsiębiorców wzrosły o 500% i taka jest polityka tego rządu. Czy Waldemarowi Pawlakowi należą się przeprosiny? Andrzej Rafał Potocki.
Umowa gazowa z 2010 roku to był jeden z najcięższych grzechów poprzedniej ekipy. Pytanie jest takie. Dlaczego zrezygnowaliśmy z miliarda złotych, które był nam winny Gazprom oraz setek milionów złotych zysków spółki Europol Gaz? Dlaczego doszło do... To są pytania, na które do tej pory Kosiniak-Kamysz ani Waldemar Pawlak nie odpowiedzieli. Okazało się, że były dwa projekty umów z Rosjanami. Jeden był Z lutego i zatwierdzony zresztą przez Donalda Tuska, który zabezpieczał polskie interesy. Potem nagle pojawiła się druga. Te dokumenty teraz właśnie ujrzały światło dzienne, bo do tej pory były to klauzule, miały klauzule zastrzeżone i właśnie tutaj głównym odpowiedzialnym za to jest, jeśli chodzi o zestaw rządzący, to PO-PSL, a jeśli chodzi o konkretne osoby, no to tutaj negocjatorem był Waldemar Pawlak, który wynegocjował taką cenę gazu, że do tej pory mieliśmy z tym chyba jedna z największych w Europie, jak nie największa.
Ja dopowiem też dla naszych słuchaczy, jeszcze pan dokończy, bo odwołuje się pan do tych dwóch instrukcji negocjacyjnych co do negocjacji gazowych z Rosją. Te dwie instrukcje to były jedna z lutego 2009 roku i ona rzeczywiście zabezpieczała takie nasze gardłowe interesy.
10 chyba, przepraszam.
Negocjacje były w dziewiątym jeszcze wtedy. Negocjacje były w lutym 2009 i w lipcu 2009. Takie są, to się pojawia w raporcie Najwyższej Izby Kontroli. I w lutym jeszcze były te gardłowe interesy, czyli chęć do kupienia brakujących dostaw gazu z innego kierunku, zawarcie umowy krótkoterminowej do czasu wybudowania gazoportu LNG i Baltic Pipe i wreszcie chodziło także o to, żeby Polska miała kontrolę nad tą spółką Gaz System. Te wszystkie trzy punkty zniknęły właśnie w tej drugiej instrukcji negocjacyjnej. Tu jest pytanie jeszcze do redaktora Potockiego, czy ma jakąś hipotezę, co się wydarzyło pomiędzy właśnie lutym a lipcem.
Jedyna hipoteza, która tu się nasuwa, aczkolwiek to wynika po prostu z logicznego myślenia, to jest ktoś, Rosjanie wykorzystali jakieś elementy wpływania na polski rząd, żeby jednak zmienić tę pierwotną umowę. W jaki sposób to się robi? No to są różne sposoby. No, jest agentura wpływu, można podpłacić, mówiąc krótko, cichaczem dać łapówki. Nic innego mi do głowy nie przychodzi. Bądź też było to jakiś polityczny zamiar, żeby na przykład zrobić dobrze Rosjanom, chociaż ja tu nie bardzo widzę sensu w tym wszystkim.
No ale obrońcy właśnie Waldemara Pawlaka, tacy jak Władysław Kosiniak-Kamysz, mówią, że no, rzeczywistość była inna, a gaz po prostu był rosyjski właściwie bezalternatywny wówczas i był tani. Był tanim paliwem.
Wydaje mi się, że wtedy już był drogim paliwem po cenie, które załatwiał Pawlak.
No to później rzeczywiście wyszło w kontekście tego, ile my płaciliśmy, a inne kraje.
No, mało tego, ten kontrakt miał opiewać jeszcze przez następne lata. Z tego, co pamiętam, to zdaje się...
Zarabialibyśmy teraz na tym.
No nie zarabialibyśmy, bo Ruskie nas odcięli od gazu. <laughs> Także samo założenie było, że tak powiem, krótkoterminowe. No. Natomiast kontrakt miał być do 2035 bodajże.
Siódmego nawet, do 37, ale potem się w trakcie już finalizacji, bo to rzeczywiście finalizacja następowała w 2010, wmieszała się Komisja Europejska.
Do 37, tak.
Komisja Europejska jednak uznała, że jest ryzyko naruszenia praw unijnych i krajowych, no i jednak do 2037 roku ta umowa nie obowiązuje.
Znaczy, problem tu polega, problem jest prosty. Poprzednia ekipa oparła się w 100% na gazie z Rosji, choć wiadomo było, że z Rosją interesy się tym kończą, czym się skończyły teraz. Każdy, kto miał choć trochę jakiejś wizji politycznej, kto się trochę na polityce znał i znał się na Rosji, a od czego mieliśmy, że tak powiem, wywiad i od czego są służby, żeby informować, co się w Rosji dzieje i kim jest pan Putin, to niestety to zostało zlekceważone. Wzięliśmy w 100%, uzależniliśmy się w 100% i dopiero, nie mówiąc po 2015 roku, a konkretnie rzecz biorąc w zasadzie już za Lecha Kaczyńskiego i za pierwszego PiSu, kiedy powstał pomysł budowy gazoportu, zaczęliśmy od tej polityki odchodzić i szukać alternatywnych źródeł zaopatrzenia w gaz. Natomiast to, co robił rząd Pawlaka z Tuskiem, to była samobójcza polityka energetyczna, której skutki teraz widzimy i której skutki teraz widzi Ukraina. I tak na to trzeba patrzeć. W związku z tym nie wiem, za co przepraszać, to oni powinni przeprosić, a tak w ogóle się wycofać z polityki po popełnieniu tak wielkich błędów.
Śmieje się redaktor Jakub Dymek z tygodnika Przegląd. W takim razie, czy należy przepraszać, dziękować może Pawlakowi, Waldemarowi Pawlakowi?
Rachunek ekonomiczny tego, ile płaciliśmy za gaz podczas, już nazwijmy to kolokwialnie, umowy Pawlaka i ile płacimy po 2020 roku, jest jednoznaczny. Ta nadpłata dla Gazpromu wyniosła 6 miliardów złotych, ale później w ciągu 2 lat zapłaciliśmy o 16 miliardów złotych więcej. Więc bilans jest w oczywisty sposób niekorzystny dla warunków rozliczeń, które obowiązują od 2020 roku, na jakie zdecydował się rząd PiS w Warszawie. I tutaj trochę jakby trudno się z tymi liczbami kłócić. Po prostu zdecydowaliśmy się płacić za gaz po cenach rynkowych. Te ceny rynkowe wystrzeliły w górę. One są dzisiaj, zależy oczywiście jaki przyjąć probierz, no, czy w porównaniu do 2018 czy 2014 roku, ale one są na przykład dwu- albo i czterokrotnie droższe. Dziś kupujemy gaz po cenie rynkowej na tak zwanych spotach, czyli po kursie bieżącym za 400 zł za megawattogodzinę, a gdyby obowiązywały dalej ceny z tego kontraktu długoterminowego, to byłoby to 100 zł. No więc znowu jest to czterokrotna przepłata. Nie wiem, czy ktoś Waldemara Pawlaka przeprosi, nie wiem, czy jest to konieczne, ale na pewno widzimy, że ten ruch nie był korzystny z punktu widzenia tego, co płacimy. Oczywiście te 6 miliardów
Ale czy to jest jedyne, czy to może być jedyne kryterium?
No ale zaraz, panowie, o czym my mówimy?
Czy to...
No przecież odrąbali nam w tej chwili gaz i jesteśmy po prostu w sytuacji takiej, że te całe dywagacje nie mają żadnego sensu. Konsekwencją polityki Pawlaka i Tuska było to, że nam w końcu ruski ten gaz odetnie, co zresztą zrobił. No. Wystarczyło trochę pomyśleć i przewidzieć.
Prawo i Sprawiedliwość, drodzy panowie, ja tylko chcę przypomnieć o jednak dość istotnym detalu.
I tu żadne wyliczenia, czy w te, czy w tamto nie mają żadnej roli.
Prawo i Sprawiedliwość, Zjednoczona Prawica rządzi od 2015 roku.
No.
No naprawdę było dość czasu, żeby przeformułować tę politykę rządu PO-PSL, jeżeli była ona.
No została, no ale tak panie redaktorze, no została przeformułowana, bo przecież no 5 lat temu rozpoczęto budowę Baltic Pipe, no i będzie finalizowana.
No to właśnie dlatego zbudowali.
No właśnie na tym polega ta dywersyfikacja, żeby nie brać z jednego źródła.
Zadajmy sobie pytanie, dlaczego poprzedni rząd nie ruszył z inicjatywą budowy Baltic Pipe, a rząd Millera na przykład, kiedy był już blisko realizacji tej inwestycji, w tym sensie, żeby ją i sfinalizować i za nią zapłacić, odstąpił od tego.
Dobrze, ale decyzję, ja też chcę mieć swój czas wykorzystać, Znaczy, formułę rozliczeń z Gazpromem nie zmienił rząd Millera, ani rząd Tuska, ani rząd Ewy Kopacz, tylko formułę rozliczeń z Gazpromem zmieniliśmy w 2020 roku na dalece bardziej niekorzystną pod względem ceny, ponieważ tym się charakteryzują, drodzy panowie, ceny na giełdach, że są zmienne i zmieniły się.
Jakub Dymek. Tylko czy z punktu, tylko to zasadnicze pytanie, panie redaktorze, zwracam się do redaktora Dymka, czy kwestia finansowa jest jedynym kryterium, które bierze się pod uwagę przy tak strategicznym paliwie, przy błękitnym paliwie potrzebnym dla przedsiębiorstw, dla gospodarstw domowych z kraju, wobec którego my, będąc w Sojuszu Północnoatlantyckim, traktujemy ten kraj od dawna jako wroga, przynajmniej jako przeciwnika. I czy to jest bezpieczne z punktu widzenia bezpieczeństwa energetycznego, że mamy właściwie, patrząc na tamte realia właśnie rządów jeszcze Platformy i PSL-u, mamy kompletnie niezdywersyfikowane. Czy to jest bezpieczne?
Oczywiście, że niezdywersyfikowanie źródeł energii jest niemądre z punktu widzenia zarówno gospodarczego, jak i bezpieczeństwa narodowego, ale nikt tego w Polsce nie chciał robić i właśnie ponosimy tego koszta.
No nie, no byli tacy.
No jak to nie chciał robić?
No, pierwszą połowę naszej całej rozmowy spędziliśmy na tym, że obydwaj panowie glanowaliście mnie za to, że mówiłem, że potrzebujemy więcej alternatywnych, zielonych i niekonwencjonalnych źródeł.
No przecież...
Czymże innym to jest, jak nie dywersyfikacją właśnie. Przekonywałem, że tak długoterminowe projekty, jak budowa bardziej ekologicznego transportu, czy po prostu zmniejszanie zużycia też tej energii, która będzie coraz droższa, są w naszym interesie.
Ale panie redaktorze, pan nie może mówić, że w Polsce nikt nie myślał i to nawet kilkanaście lat temu nad dywersyfikacją źródeł dostaw chociażby gazu, tak żeby nie był to tylko gaz z Rosji, no bo chociażby był rząd nawet Jerzego Buzka, bo to już nawet do tego się można odwołać, który chciał chciał właśnie, żeby gaz do Polski płynął z Norwegii.
I to też jest dywersyfikacja źródeł energii.
Tak jak powiedział redaktor Potocki, przyszedł rząd Leszka Millera i powiedział, że nie, że takiej umowy nie będziemy robić. Mało tego, jeszcze można powiedzieć, że w 2014 roku Donald Tusk, co jest teraz przywoływane, mówił, że my właściwie gazu z Norwegii to za dużo nie potrzebujemy, bo mamy już zapewnione dostawy. No to byli tacy politycy też jak Lech Kaczyński, którzy mówili, budujmy gazoport, stawiajmy na Baltic Pipe. No trzeba to dzisiaj wobec tego, co się wydarzyło, wprawdzie postawić.
Jedyną ekipą, która szukała alternatywnego źródła na gaz, była ekipa PiSu. I to się jej udało, bo to oni zaczęli budować Baltic Pipe, to oni
No rząd Buzka też nie, no rząd Buzka też te przynajmniej no chciał.
No tak, dobrze, ale to rząd Buzka to tylko werbalnie, bo potem przyszedł rząd Millera i wszystko upadło.
Dobrze, panowie, a gazo...
Pytanie dlaczego, no.
Ja rozumiem, że na Donalda Tuska można przykleić naprawdę wszystkie winy i zaniedbania
Jakub Dymek.
No nie wszystkie, akurat to można, no.
Polski od XIX wieku właśnie, ale prawda jest taka, że zaniedbania są tutaj ponadpartyjne. No, gdzie jest elektrownia atomowa Prawa i Sprawiedliwości? Nie zbudowała jej tak samo, jak nie zbudowała jej żadna poprzednia ekipa, bo są to zadania, które przerastają po prostu niestety.
Dobra, to jest inna historia, no.
Ja nad tym ubolewam, się z tego nie cieszę, ale są to zadania, które przerastają możliwości polskiego przemysłu i polskiej klasy politycznej. No jest to olbrzymi problem. Ja przypomnę też panowie, że w latach...
No to akurat też można akurat wytknąć Donaldowi Tuskowi, tam był prezes powołany, brał 125 tysięcy, jeśli dobrze pamiętam, miesięcznie, nie, żadna elektrownia wtedy też nie powstała, więc to akurat to tutaj
Tutaj dwie ekipy są zasłużone w tym kierunku.
No więc o tym mówię dokładnie. Dobrze, panowie, znaczy jeżeli chcecie przez godzinę przyklejać wszystko na Donalda Tuska, to ja mogę być kiepskim rozmówcą jakby do tego, bo mam w tym po prostu mniejsze doświadczenie. Jest dużo komentatorów na co dzień w wiadomościach TVP, którzy
Ale nie w tym rzecz.
nie.
zajmują się wyłącznie tym i oni są po prostu lepsi w tym sporcie niż ja.
Nie w tym rzecz. Szanowny panie redaktorze, nie w tym rzecz.
Natomiast prawda jest też taka,
Rzecz jest w tym... Zaraz, tylko skończę
Dobrze,
prawda jest też taka,
zdanie,
to
panowie,
sekundę.
dokończy krótko redaktor Dymek i potem polemika, rozumiem. Redaktor Jakub Dymek.
Prawda jest taka, że każda ekipa w Polsce miała jakąś swoją energetyczną mrzonkę i prawie każda się na niej sparzyła. Mieliśmy być potęgą, przypominam panowie, już pod koniec pierwszej dekady XXI wieku ściągać gaz skroplony z Kuwejtu i z Kataru, przepraszam, dwóch państw sojuszniczych USA, tylko okazało się, że uderzył kryzys gospodarczy, o którego też nikt nie przewidział i wywindował te ceny tak, że cały projekt na lata ugrzązł. Politycy, możemy ich bardzo surowo oceniać, ale nie mają mocy przewidywania przyszłości. I to jest argument też, powiem wam panowie, który działa w obydwie strony. To znaczy na obronę PiSu możecie powiedzieć, że PiS nie mógł przewidzieć wojny w Ukrainie i nie mógł przewidzieć tego, że Gazprom nas odetnie.
Ale byli tacy politycy, którzy właśnie przewidywali to zagrożenie. No i o
I vice versa.
No jak to?
tym mówili.
No
No,
I vice
przewidywał PiS wojnę na
Lech
versa, tak?
Ukrainę.
Kaczyński, wystarczy się odwołać do wystąpienia z 1 września 2009 roku, kiedy mówił o neoimperializmie, że trzeba się przeciw... No trudno, żeby w obecności Władimira Putina powiedział, że chce wypowiedzieć wojnę, no bo to byłoby nadużycie, ale no co więcej mógł powiedzieć, jak to, że no, odradza się neoimperializm i imperializm rosyjski, trzeba powiedzieć temu stanowcze nie. Natomiast a propos drogiej energii konwencjonalnej, to można też powiedzieć, że gdyby zdjąć ten sztuczny handel emisjami CO2 i te opłaty, które na to są nałożone, o co zresztą Polska apelowała i niestety zderzyła się ze ścianą Unii Europejskiej, to by się okazało, że może energia konwencjonalna wcale nie jest taka droga. Jeszcze polemika redaktora Potockiego, rozumiem, wobec tej argumentacji, tak?
No dokładnie. O. <laughs> Nie, ale...
Albo na koniec, panowie, bo już rzeczywiście się tutaj trochę, mówiąc kolokwialnie, pożarliśmy, nasze stanowiska zostały zakreślone. To jeszcze na koniec chciałem, bo ten temat...
Znaczy nie, inaczej, dobra, przypomniałem sobie.
Tak.
Chodziło mi tylko o to, żeby powiedzieć, że jedyną rzeczą, znaczy rzeczą naprawdę, którą PiS zrobił dobrze i za którą naprawdę trzeba mu podziękować i za to go cenić, to jest właśnie to budowa tego rurociągu pipeline. Dopiero teraz to widzimy, jak jest to nam potrzebne i to w odpowiednim momencie zagrało, no bo w końcu dzięki temu mamy niezależność energetyczną i tu można rzeczywiście powiedzieć, że jeśli chodzi o politykę zagraniczną, to jest to jedna z głównych rzeczy, które PiS-owi się udało zrobić. Natomiast poprzednie rządy nie robiły nic w tym kierunku, albo robiły niewiele, bo sama budowa gazoportu trwała bardzo długo, przedłużana była przez rząd poprzedni i nawet nie został za kadencji rządu PO-PSL gazoport skończony, tylko musiał to kończyć PiS, chociaż terminy były 2 lata, 3 lata wcześniej. Jeżeli ktoś opóźniał, to akurat nie ten rząd. No i to tylko tyle chciałem powiedzieć, że co jak co, ale tutaj akurat chwała za to, że ten rurociąg mamy do Norwegii.
Panowie, to w takim razie jeszcze na koniec, ostatnie mamy kilka minut naszej debaty, to jeszcze chciałem ten temat, który wywołałem na samym początku, bo to jest gdzieś pytanie, które pobrzmiewa i także w kontekście tego, że pojawił się w Kijowie sekretarz stanu Antony Blinken, sekretarz stanu amerykański, pojawił się sekretarz obrony Lloyd Austin. No i wrócił amerykański ambasador do Kijowa. Czy to jest pytanie, no bo takie pobrzmiewa, że może jest jakaś szansa, się rysuje na to, że gdzieś na jakimś horyzoncie tli się koniec tej wojny. Pytanie oczywiście, jak ten koniec ma wyglądać, czy to będzie zwycięstwo nad Rosją, ale pojawia się kolejne pytanie, czy w jaki sposób ten światowy porządek bezpieczeństwa, już teraz nie mówię tylko o bezpieczeństwie energetycznym, tylko po prostu o bezpieczeństwie stricte, także bezpieczeństwie militarnym, może być budowany po wojnie pomiędzy tymi mocarstwami, które są tutaj głównymi rozgrywającymi, no mam na myśli Stany Zjednoczone, Chiny, Rosję. Jaka ma być ta Rosja po tej wojnie, jeżeli w ogóle możemy sobie to wyobrazić i relacje z nią? Redaktor Jakub Dymek.
Tutaj konkurują ze sobą nawet w łonie amerykańskiej administracji bardzo sprzeczne wizje. Z jednej strony pojawia się fantazja o tym, że można Rosję wykrwawić lub doprowadzić do upadku czy zmiany reżimu. I to jest wizja z naszego punktu widzenia o tyle niebezpieczna, że nie chcielibyśmy chyba mieć państwa upadłego, z którego uciekają uchodźcy, wypływa broń, walczą tam ze sobą jacyś watażkowie.
Ja bym chciał.
No, tego się obawiałem, ale właśnie po to tu jestem, żeby pana również przed tym przestrzec. I jacyś watażkowie walczą ze sobą w ramach wojny domowej z użyciem tych wszystkich paskudnych rzeczy w rodzaju broni chemicznej czy biologicznej, bo to jest naprawdę ostatnia rzecz, której byśmy jeszcze w tej sytuacji potrzebowali. Ale konkuruje też druga rzeczywiście wizja konkurencyjna, która nam się nie będzie podobać z jeszcze innego powodu, mianowicie taka, żeby znowu przesunąć się na Pacyfik, o czym marzy każda administracja amerykańska od 20 lat, z powrotem ograniczyć militarną obecność USA w regionie tak bardzo, jak się da, odepchnąć ten konflikt od natowskich granic i prowadzić go tak długo, jak to możliwe, jako pewną proxy war, czyli wojnę zastępczą w Ukrainie przez jej dozbrajanie ciężkim sprzętem. Ja myślę, że dzisiaj mówienie, który z tych scenariuszy wygra, albo który okaże się bardziej prawdopodobny, jest o tyle bez sensu, czy o tyle nierealistyczne, że to jest spór, który jest żywy i on toczy się wewnątrz Białego Domu w tym momencie, kiedy i my tu rozmawiamy, a to, która z opcja wyjdzie z niego zwycięska, czyli jakiegoś dogadywania się czy układania z Rosją i przekierowania uwagi na Chiny, czy jednak takiej wojny do wykrwawienia ostatecznego Rosji i upadku tego państwa, no zależy także od przecież bardzo płynnych okoliczności na miejscu. Ja się nie podejmę tego hazardu i we wróżbitę się bawić nie będę, ale postarałem się przynajmniej, mam nadzieję, dość wiarygodnie naszkicować te dwie rzeczy, o których się dzisiaj w Waszyngtonie myśli i rozmawia w administracji prezydenta Bidena.
No gdzieś w tle też trzeba pamiętać o tym, że ta doktryna wojenna Rosji mówi o tym, że jeśli Rosja poczułaby się zagrożona co do swojego istnienia, co do przetrwania, to wówczas właśnie może użyć jednego z tych arsenałów broni tak zwanej ABC, czyli atomowej, biologicznej lub chemicznej. No i zresztą tego typu pogróżki się pojawiają, chociażby ostatnio z ust Ławrowa, aczkolwiek wiadomo, że to są raczej, jak mówią też wojskowi, to są komunikaty, które imperia sobie wzajemnie przekazują. Andrzej Rafał Potocki, jak widzi tę przyszłość no, w kontekście właśnie porządku bezpieczeństwa światowego, roli Rosji, czy w ogóle tego, jak ta Rosja mogłaby na tej geopolitycznej szachownicy się ustawić?
Jak na razie i to widać wyraźnie gołym okiem w Białym Domu i wśród rządzącej ekipy w USA dominuje koncepcja pokonania Rosji w Ukrainie. Co to znaczy? To znaczy minimum odepchnięcie Rosji i stworzenie status quo ante co najmniej sprzed wybuchu wojny, jak nie na przykład i zmuszenie w ten sposób do rokowań. Rosji się nie da inaczej zmusić do rokowań, jeżeli się nie pokona militarnie. O tym zapomnijmy. To jest kraj podobnie jak hitlerowskie Niemcy, rządzone przez ekipę, która absolutnie nie ma czegoś, jak to się mówi popularnie, z głową. To są ludzie rozsądni, to są ludzie, którzy po prostu wybierają może źle, ale w każdym razie nie są to ludzie chorzy psychicznie. Absolutnie. W związku z tym kalkulują na zimno. To jest przecież były KGB i im podobni. I tylko jedyne, co jest w stanie odepchnąć od tego typu myślenia, czyli myślenia o ataku dalszym na Europę, czyli rezygnacji z doktryny Dugina, Gierasymowa, to jest zwycięstwo w Ukrainie. I to Amerykanie zobaczyli i w tej chwili realizują tą politykę, która przejawia się właśnie w potężnych dostawach broni, które będą coraz większe dla walczącej Ukrainy, po to, żeby Rosja, broń Boże, nie pokonała Ukrainy, bo jeżeli broń Boże pokona Ukrainę, no to będziemy mieli wroga u swoich bram.
Wróg będzie anteportas i wtedy my będziemy mieli kłopot.
No ale to ten zagrożony niedźwiedź, właśnie nie obawia się pan, że może zraniony, tak jak właśnie z niedźwiedziami jest wtedy.
Jedyny sposób... Ale nikt nie mówi o tym, żeby wchodzić głęboko w Rosję. To są dwie różne sprawy. A co innego zakończyć wojnę pod pretekstem właśnie, że Rosjanie nie mają już sił ani środków, żeby tę wojnę prowadzić. Wtedy siłą rzeczy będą musieli wszcząć rokowania pokojowe. Nikt nie mówi o tym, żeby atakować Moskwę albo rzucać bomby atomowe w tej chwili na Rosję. To jest w ogóle nic takiego nikomu w głowie nie powstało.
Bardzo dziękuję.
A to, że...
Zobaczymy tę przyszłość, będziemy jeszcze na pewno śledzić i będziemy ją omawiać. Bardzo dziękuję za dzisiejszą debatę. Andrzej Rafał Potocki z tygodnika Sieci i Jakub Dymek z tygodnika Przegląd.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję za udział w tej debacie. Krzysztof Świątek, do usłyszenia.
Dziękuję, spokojnego wieczoru.